Siema, witam Was ponownie. Nadal jestem na Pigalaku. Odsapnąłem sobie troszeczkę. Dokończmy ten autohandel. Ma tutaj trochę mieszczuchów. Może komuś się jakiś sprzęcior na dojazdy do pracy przyda. Łapki, komentarze mile widziane. Szacun, jeżeli puścisz reklamę, grosz do grosza i będzie kokosza. A teraz Nygusowi grosik jest potrzebny. Dobra, nie traćmy czasu, za chwileczkę będzie szaro. 3900, 2008 litrówka, 70 koni, automat, 105 przejechane. Dach panoramiczny, dwa komplety alu. Taki ma opis Smartek. Nie wiem, gdzie drugi komplet, ale pewnie do tyłu by się nie zmieścił. Opelek ładny, ale bez opisu. Mamy tutaj Yariskę. Yariska 6900 euraków. Tanio nie jest. Rok 11, 70 koni litrówka, 60 przejechane, manual, 4, 24, przegląd, pierwsza ręka, klima i do tego serwisowany. Niewielki przebieg. <clears throat> Pierwszy właściciel, oponki są z tyłu, dlatego sobie ceni. Jak wiadomo, paliwko w górę, koszty rosną, oponki ładne. Ludzie teraz szukają ekonomicznych samochodów. Golfik w plusie i zwyczajny golfik dwudrzwiowy, troszeczkę jak widać poobijany. Plusik póki co wygląda dosyć ładnie. Szybko robi się szaro, słońce zaszło, robi się chłodno, ale go tutaj rudzielec przyatakował. Nie wziąłem sobie czapeczki, nie wziąłem bluzy z kapturem, którą bardzo lubię. Jak się na coś uprę, to łażę, aż się zedrze. Środek czysty i zadbany. 6900, rok 11, 1,2, 86 koni, 106 przejechane, benzyna, 4, 22 przegląd, TSI, Team, klima, grzane poślady. Wygląda ładnie. Silnik troszeczkę słabiutki, 1.2 TSI. Z tego co wiem, 3 cylinderki, 80 koni, trochę lipa. No ten golfiacz widzieliście, 1.4, podmęczony, skorodowany, opony kiepskie, 2300, 2006, 160 przejechane, 1.4, 80 koni. Lipa.
Ładna polóweczka, panie. Tutaj stoi. A tutaj kolejna. Ta jest w 5 furtkach. Są aluski. 10 900, rok 15, 1.2, 90 koni, 60 przejechane, manual, benzyna, 9, 22 przegląd, pierwsza ręka, klima alu. Zadbany samochód, tanio nie jest. Rocznik 15, 10 900. Wizualnie prezentuje się ładnie, chociaż tutaj ma taką obciereczkę. Na lampie widzę też gdzieś przyhaczył. Tutaj jakaś zaprawka chyba jest. Zderzak delikatnie przydrapany. Trzeba się dokładnie przyjrzeć. No cóż, nowy nie jest, rok 15. O ile dobrze pamiętam, tutaj mamy 1.4. Chyba to jest jeszcze stara pancerna jednostka. Oponki zimowe. Mamy Peugeota i mamy Giuliettę. Giulietta seksowna Włoszka. Tutaj drzwi ktoś zaprawił. Obite. Półskóra w środku, DSG, kiera multifunkcyjna, jakaś na wypasie. 8900, 86 koni, 1.4, rok 12, 58 przejechane, benzyna, drugi, 23, przegląd, klima i do tego automat. 86 koni, dobra jednostka wolno ssąca, stara jednostka sprawdzona. Dobra, leć dalej, Nygusie, zaraz będzie ciemno. W głowę robi mi się zimno. Ten Peugeot chyba był już na filmiku. 10 900, rok 17, 83 konie, 27 przejechane. PureTech, klima, niewielki przebieg. Chyba go kojarzę z Kubańca. Jeżeli gdzieś ma przygnieciony błotnik, o ile nie został naprawiony, to jest skubaniec ten sam. Nic tutaj nie widzę, może naprawiony, a może inny. Dawno tutaj nie byliśmy. Giulietta. Pytaliście nieraz. Mało tych samochodów jest tutaj na sprzedaż. Niby 1.4 benzynka pancerny, wgniotek. A coraz częściej spotykam na autohandlach Giuliettę 1.4 turbo benzynę, która ma opis motor Schaden 7900, rok 11, 120 koni, 105 przejechane, manual, benzyna 1.4. Klima. Właśnie tutaj koleś otworzył drzwi.
I mówi ciszej. Czyli znowu Nygus krzyczysz, ale jak się spieszę, chcę, żeby było mnie słychać, no to mówię głośno. Kamerkę trzymam blisko, żebyście dobrze słyszeli. 2900 za Swifta pięciodrzwiowego. Rok szósty, 92 konie, 1.3, 126 przejechane, manual, benzyna, 6, 22 skończył się przegląd alu. Pierwsza ręka. Nie wygląda najgorzej. Lecimy dalej. Miniacz 5900, chyba był już pierwsza ręka, panorama. Rok 11, 120 koni w benzynie, 87 przejechane, 1.6. Nie wiem, czy to jest ten sam, a może był tutaj S. W sumie one podobne. Półskóra w środku. Są alusy z oponami. Delikatnie alusy przytarte. Mamy Twingacza. Rocznik 11. Nie wiem, ile kosztują takie miniacze w Polsce. Czy mają wzięcie. Fajny kolorek nawet. Mamy tutaj K. K. Diakonii, czyli jeździła jakaś strzykawa do starszych ludzi, pewnie zastrzyki robić albo zakupy. Diakonii Fürth. Ile? 9990 koni. Rok 16, 30 przejechane, 900. Lecimy dalej. Dach odsuwany. Bez opisu. Mamy tutaj APA. Up Cap. Taki ma opis. 7900, rok 14, 75 koni, litrówka 57 przejechane, manual, benzynka, nowy przegląd, klima, nawigrzane poślady z pierwszej ręki. Nie pamiętam, kiedy tutaj byłem ostatnio, jakoś 3 miesiące temu chyba. Środek czysty, zadbany, stosunkowo młody samochód. Widać, że nie jest poobijany, zajechany, zadbany Fiacik. No i Peugeotek pięciodrzwiowy do miasta. Jak widać, tutaj jest obity. Więcej jest Peugeotków, ale trzydrzwiowych. 107 one chyba się nazywają, o ile dobrze pamiętam. Fiacior bez opisu. Także zobaczmy sobie Peugeotka. 4900, rok 10, 68 koni, litrówka 73 przejechane, manual, benzynka, 9, 23, przegląd, niewielki przebieg.
Co z tego, jak drzwi obite? Silnik dobry, pancerny. Ten sam, co w Toyocie Yaris. Na łańcuchu gniotca nie łamiotca. Coraz ciemniej. Jeszcze tutaj po brzegu zostały sprzęty. A co tam, leć, Nygus, póki możesz, póki masz siłę, póki jesteś w Niemczech. Łapka, komentarz, mile widziane. Pozdro.